No to zaczynamy. Zaczynamy spinningowanie tej jesieni. Już tak bardziej na poważnie. Wychodzimy z tego auta, zobaczmy, co tu się dzieje. No, wiaterek jest, wiaterek jest. Będzie tu dzisiaj troszkę utrudniał połowy. Tak to już z nim będzie, tak to już z nim jest zawsze. Ale popatrzmy, co się dzieje na wodzie, jak to wszystko wygląda. No, stan wody tu jest podniesiony na tym zbiorniku. A chyba od tego miejsca dzisiaj zacznę. Troszeczkę pospinningujemy. Poszukamy dzisiaj szczupaka. Zobaczymy, może się uda go namierzyć w jakiś sposób. Wcale to nie jest wykluczone, że się nie uda. Tutaj szczupaki nie są zbyt wielkie. Przynajmniej niewielkie się dają łapać na spinning. Dlatego e, cieszył się będę z każdej jednej sztuki, nawet takiej. Oczywiście za, za okazy będę uznawał e, złowienie szczupaka powyżej sześćdziesiąt centymetrów. To już są okazy. No tu kolejne miejsce, do którego można będzie podejść. Także mam gdzie się tutaj wykazać. <laughs> Okazy, wykazanie. No, jest gdzie łowić. Także tutaj spróbujemy, spróbujemy tą część obłowić dzisiaj bez łażenia, może specjalnie daleko. Zaczynamy ten spinning, zaczynamy pogoń za szczupakiem. Jeszcze Wam tylko pokażę. O, schowało się za słońce, za chmurami. Chciałem pokazać Wam, jak słoneczko wygląda rano. To może tak to zobaczycie. Biorę się za rozkładanie sprzętu, a w międzyczasie po drodze jeszcze do samochodu, zanim do niego wrócę, e, a nie, może już właśnie do niego wrócę i dopiero wtedy to zrobię, żeby było słychać, żeby, żeby żaden wiatr nie hulał, nie dmuchał. Pozdrowienia. E, Karol Gorzelnik. To taki nowy, nowy komentator moich filmów, a komentator bardzo, e, bardzo płodny, tak bym to powiedział, w swoje, swoje przemyślenia i przekazywanie w komentarzach pod e, filmami. To Karol pisze takie duże laboraty. Przyjemnie się czyta, chłopaku. Pisz dalej. Myślę, że wszyscy z przyjemnością to e, czytamy. Ja się biorę za robotę. Może jeszcze dzisiaj e, poleci kolejny sting z jakimś szczupaczkiem. To nie jest wykluczone, ale pewności nie ma. Trzymajcie kciuki. Wysyłam już Stinga trzynasty. U, będzie się działo. Hej.
Jeszcze tylko to wyłączymy. O. No to narka.